W dzisiejszym materiale. Całe szczęście nasze. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Armata. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry Cataclismo, w którym przechodzimy sobie kampanię, potyczki, a także mapy ze Steam Workshopu. W dzisiejszym odcinku przechodzimy mapkę Pogranicze Grozy. Będzie to pierwsza misja już po naszej kampanii po ukończeniu trzech tutoriali. Nie przedłużając, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania, a my mamy jeszcze, zanim zaczniemy grę, dwie rzeczy do zrobienia, którymi są pogłaskanie kruka oraz wydanie punktu umiejętności. I co my tu mamy? Powtarzalne, bam, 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 bam. Dobrze, weźmiemy sobie rozdzierający grom, kupimy, żebyśmy mieli. I świetnie. Nie przedłużając, przechodzimy płynnie do rozgrywki. To pierwsza misja kampanii, także nie mam zielonego pojęcia, co tu się będzie działo. Podstawy gry znamy. Zobaczymy, o co tu chodzi.
We've been finding these everywhere, Overseer. The region is lousy with them.
Brute nests. This is not ideal. The expedition needs this land as a springboard to move on. But the pupae in these brute nests will emerge as adult horrors, and soon.
That's interesting. And somewhat repulsive.
Every beast must breed, Herald. It is only our bad luck that horrors do it so quickly. This nest. Let us take it down while we can.
Okej, czyli to są gniazda potworów. Prościzna.
Huh?
A ty masz tą umiejętność tutaj, tak? Dobrze.
Pull them asunder. Good.
Jaka tu ładna bramka.
These little nurseries aren't so tough.
You won't be boasting when a swarm approaches.
Małe żłobki.
Any nest it passes will burst open and...
And add their numbers to the swarm. Dark skies, we need to work fast.
Huh? I'm on it. Yeah? Hmm. Uh-huh. Mm-hmm. A solid plan.
We will prevail.
Mamy drewno i tlen, widzę. Tu jest kolejne gniazdo. Produkcja tlenu. Dobra, obroń cytadeli za wszelką cenę. Widzę, że już jesteśmy zaatakowani przez ogromne ilości. To jest sceneria standardowo? Tak, to jest sceneria. Trzeba się tego pozbyć. Dobra, zaczynamy od produkcji. To jeśli nie możemy się do tartaku, to po prostu zróbmy jak najbliżej. Samo ten. Nastka.
Dajemy to.
Right. Start gathering wood and stone, Herald.
Ja bym zostawił tego jednego.
The for Ogar.
Bierzmy sobie czas.
Mm-hmm. Masks on.
Oxygen is dwindling.
Naszych tutaj. Zobaczmy, co się stanie.
That ancient beacon, it's been corrupted by the Palido. We cannot build with this thing nearby.
Okej. Antyczna latarnia, która patrzona. Aby uczynić terytorium bezpiecznym. A, czyli my tu musimy wziąć to. Walka o teren. Fajnie.
We will prevail.
Those things belong in a nightmare. We can build safely now that it's gone.
Czekajmy. Wykorzystajmy to. Jest w tą stronę. W tą stronę. Fajne. W tą stronę. Na dół. Raz, sobie. Tu mam taki fajny schemat osiedla. O, dziś powinno się wybudować. Tak jest. I od razu mamy też filtr. Na dole też coś jest. Tam coś jest. Tam coś. Dobrze.
Yes.
Chcemy naszą ekspedycję.
Masks on.
Nie ma przejścia. Trzeba im zrobić. Razem z schodami. Okej. Dobrobyt sobie strzelimy już od razu do przodu.
We will prevail.
Mam, że rozwalicie mi tę fortyfikację. O, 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 o.
Masks on. We will prevail.
Nie rozwaliliśmy.
That's right.
Tu jest. Coś tam na nas czeka. Ja o tym doskonale wiem.
Masks on. The Palido. We harden as we prosper. Each advancement brings us closer to defeating the horrors.
Możliwości, jakie daje postęp.
For Ogar.
No, zniszczymy to?
Yes.
Dobrze.
P to use.
Duża ta mapa. W MC nie było takich, powiedzmy sobie, rozległych mapek.
That's right. Masks.
Okej. Czy my możemy tutaj zbudować kamieniołom? Murarska będzie za chwilę. Tu coś możemy? Tak, magazyn chcemy. Więc my sobie idziemy tu, żeby będzie można było rozszerzyć za chwilę dalej. Ten kamieniołom jest otwarty na ataki przeciwnika, więc musimy od razu o tym pomyśleć, a nie dopiero jak będziemy mieli tą sytuację. Dobra. Coś możemy? Tak. Tempo pozyskiwania drewna i tempo pozyskiwania kamienia. Od razu jednostki. Możemy coś zrobić? Sobie możemy machnią. Takiego machnią. Nie mamy kompletnie zasobów. Ta mgła mnie troszeczkę martwi. Bardzo duży dostęp. My jesteśmy atakowani tylko z jednej strony? Tylko z jednej strony. Świetnie.
Yeah?
Więc od razu zapraszam Państwa.
Doing it. Uh-huh. Oh.
Więc chcemy zbudować sobie osiedle kolejne. Tak jest, pozwolił. Tu nas na nic nie stać. Zdążę zrobić merlota?
Huh? On my way. I'm ready. Okay. Go low and throw. Mm-hmm. Where to? I'm on it.
Bardzo by się... Ten jest tak brzydki, że nie mogę się na to zgodzić. Lepiej. Koszmary są zbyt blisko, a ten mur jest pewnie beznadziejny. Nie, on jest po prostu brzydki. Całe szczęście nasze. Całe nasze szczęście. No i świetnie przetrwaliśmy noc.
Overseer, look! Reinforcements from Ciudad Hogar.
Ciudad Hogar. O, dostaliśmy 3 spowalniaczy.
The order avails.
Fajnie, że przyszliście.
Uh-huh. Right.
I jest ok. Teraz popatrzcie, robimy sobie twórz nowy schemat. Wyciągamy. O, i za pomocą czegoś takiego mamy gotową wieżę. Ze 120 drewna porobimy sobie wieżyczkę. Ona nam produkuje tlen. Robimy. Jest postawiona beznadziejnie. Dlatego ją teraz zdemontujemy. Ale schemat się zachował.
Armaty są bardzo ważne, bo będą wam bardzo ułatwiać rozgrywkę. Wiemy dwa? No Pewex. Jak widać.
That's right.
Dlatego idziemy na ekspedycję kolejną tutaj. Zobaczymy, co tu się dzieje.
We will prevail.
Mamy kolejne złoża. Ogromne złoża kamienia, drewna.
The skies darken. Good.
O, i tu jest legowisko przeciwników przy okazji. Bardzo dobrze. Pozbędziemy się go. Zastanawiamy, czy oni mogą nas atakować z tej strony.
We will for Ogar.
Nocy. Tu jest wielka wieża.
We will prevail.
Czy my możemy na nią wejść? Możemy. Widzę, że tutaj jest problematyczna armia do pokonania.
Pull them asunder. Masks on.
Przejdziemy, prawda? Tu nic więcej nie poradzimy. Będzie atak z lewej strony jeszcze. Tutaj są zasoby, jest rozwalone to gniazdo.
We are good.
Na razie nas to nie interesuje.
Mm-hmm.
Interesuje nas natomiast to, że musimy szybko zbudować jakąś fortecę.
Masks on. Yes. Uh-huh. For Ogar.
Okej.
We will prevail. The skies darken.
Zdążymy?
That's right.
Post me hard. Mm-hmm.
Dobra. Na styk, ale będzie.
Teraz możemy?
Mm.
The horrors are coming.
A solid plan.
No co chcecie? Okej, byczki. Furie nas atakują, no dobra.
Go. Mm-hmm. What? Yeah. Let's go. Makes sense. What? Mm-hmm. Where to? Mm-hmm.
Hmm. Pull them asunder.
Nie zdążyliśmy zrobić żadnych banerów ani niczego. To wystarczy. Jak wygląda sytuacja natomiast tutaj? Też bardzo elegancko.
Mm-hmm.
Tutaj wam jakąś prowizoryczną twierdzę. Rowiec. Ale z takich, z której nie wyjdziecie. Chociaż bądźmy tacy rolami, nie? Dobra. Tego merloty. Tak jest. Jeden wystający tu. Zostało jeszcze kocucha jednego wrzucić. Do tego merlotki. Powiedzmy, że jesteście jako tak obronieni. Dobra.
O, a to tych nie martwimy. Ani na straty. Zastanawiam, czy oni tutaj jeszcze nie będą chcieli nas zaatakować.
The night is nearly here.
To się pięknie szybko buduje. Samo z siebie. O. Elegancki. A nawet nie będę się bawić. O. A co to? O. Chodzonka. Dobra, skąd idą? Tam idą dwa ataki. Wielu nie widzę. Gdzie setki. Dobra. To szybciej. Byle jak, byle jak. Ech, nie ma kamienia. Bardzo źle. Dobra. Mamy, tu mamy i tu mamy. Mamy takie.
Środek, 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 no. Środek, środek. Jest. Ostatni. U. 180 starczy. No.
Eyes open. Mm-hmm.
Let's go. Fajna, fajnie zrobili. Aczkolwiek martwią mnie te setki. No zobaczymy. Ile przejdzie. Raczej się nie spodziewamy przegranej.
Not enough wood.
Mamy...
The Dark Night begins.
To nie problem. Lecą.
We're under attack.
Ominęli ich całkowicie, okej.
Yeah? Okay.
Tu niech tylko ich trochę zatrzymają. Sobie poradzili. Tutaj walka trwa.
It's done. I don't believe it, Overseer. We just founded the first town outside Ogar in years.
Prościzna. Miały być setki.
Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka.
We have things in hand, The expedition must push on.
Mam nadzieję, że wam się podobało. O, wróg nam beknął. Dobrze, moi drodzy. Zachęcam was standardowo do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Dajcie proszę znać, czy wam się podobał ten odcinek, co sądzicie o grze Cataclismo i czy chcecie dalej kontynuować serię z tej gry. A tymczasem życzę wam udanego wieczoru i trzymajcie się. Hej!